Zarówno w Biblii, jak i innych świętych księgach przejawia się temat gigantycznych istot, które kiedyś zamieszkiwały Ziemię. Istnieją legendy i opowieści o istnieniu takich olbrzymów w różnych częściach świata. Jedna z nich jest szczególnie intrygująca. W dzisiejszym odcinku przybliżymy Wam nieco ten temat. Zapraszam do oglądania. Wyspy Salomona to niepodległe państwo położone w Oceanii na wschód od Papui Nowej Gwinei. Składają się one z 6 głównych wysp oraz ponad 900 mniejszych. Ich stolicą jest Honiara, położona na wyspie Guadalcanal, która stała się znana przede wszystkim z licznych bitew między amerykańskimi i japońskimi żołnierzami podczas kampanii na Wyspach Salomona w latach 1942-1945. Te odległe wyspy, otoczone ogromnymi oceanami, od dawna fascynują nie tylko badaczy i naukowców, ale również postronnych turystów. Jak się okazuje, miejsce to jest owiane tajemnicą. Istnieją opowieści o plemieniu prawdziwych olbrzymów uważanych za potomków biblijnych Nefilimów, którzy żyją tam do dziś. Przez wiele lat te odległe tereny były nieznane światu i zamieszkane jedynie przez tubylców. W 1568 roku hiszpański podróżnik Alvaro de Mendana jako pierwszy Europejczyk odkrył te wyspy podczas podróży z Peru. Wierząc, że odkrył miejsce, skąd biblijny król Salomon pozyskiwał złoto do swojej świątyni w Jerozolimie, nazwał je Wyspami Salomona. Wieści o tym niezwykłym odkryciu dotarły do innych badaczy, co doprowadziło do kolejnych hiszpańskich wypraw w 1595 i 1606 roku. Chociaż ówczesne doniesienia o znalezieniu złota nie zostały potwierdzone, współczesne firmy wydobywcze zdobyły znaczące ilości tego kruszcu właśnie z tych terenów. Proces wydobycia złota na wyspach stał się dość kontrowersyjny. Miejscowi zarzucali firmom wydobywczym wyzysk i niszczenie środowiska. Niektórzy podkreślali nieodwracalne szkody spowodowane działalnością górniczą. Choć Wyspy Salomona kojarzone są głównie ze złotem, ich urok nie wynika jedynie z faktu istnienia tego surowca. Tubylcy, którzy zamieszkiwali te wyspy od tysięcy lat, przekazywali z pokolenia na pokolenie własne tradycje i ustne opowieści o olbrzymach żyjących na tych terenach.
Podobne legendy zna wiele kultur na świecie, ale mieszkańcy Wysp Salomona wciąż wierzą w istnienie tych gigantów. Opowieści o olbrzymach przybierają różne formy. Niektóre przedstawiają ich jako dobroduszne istoty, inne jako niebezpieczne i złośliwe potwory. Istnieją nawet legendy mówiące o gigantach polujących na ludzi, czyhających w cieniu, czekających na odpowiedni moment do ataku. Marius Boy Ryan, badacz i zarazem dyrektor do spraw badań w Solomon Anthropological Expedition Trust Board Incorporated, brał udział w badaniach dotyczących prawdziwych olbrzymów na wyspach. Chociaż Ryan mieszka w Australii, spędził wiele lat na Wyspach Salomona jako pilot śmigłowca i inżynier. Po czasie poślubił on nawet tubylczynię z tych wysp i został obywatelem tego kraju. Podczas swojego pobytu zaznajomił się z kulturą i tradycjami tubylców, w tym z opowieściami o olbrzymach. W 2010 roku Boy Ryan wydał książkę pod tytułem Tajemnice Wysp Salomona, w której zawarł opowieści miejscowych ludzi, w tym swojej żony. W swoich badaniach odkrył, że na wyspach żyją olbrzymy, a niektórzy z nich mają ponad 3 metry wzrostu. Nazwał ich olbrzymami z Guadalcanalu. Miały one długie, czarne, brązowe lub czerwone włosy, podwójne brwi, czerwone gałki oczne, płaskie nosy i szerokie usta. Ryan relacjonuje, że niektóre z tych olbrzymów porywały i zabijały ludzi z ich wiosek. Opowiadał o jednym ogromnym, dzikim olbrzymie, który atakował tubylców. Wielu wojowników poległo, próbując pokonać tego giganta, a wioski były zmuszone przesiedlić się w inne części wyspy, by chronić swoich mieszkańców. Mówi się, że olbrzymy z Wysp Salomona mają swoją strukturę społeczną i być może tysiące z nich wciąż zamieszkują Guadalcanal. Używają skomplikowanych systemów jaskiń, by przechodzić z jednej strony wyspy na drugą, nie wystawiając się na światło dnia. Jedna z najbardziej niepokojących opowieści dotyczy dziewczyny imieniem Mango, która została porwana przez olbrzymy. Po 25 latach, kiedy wszyscy uznali ją za zmarłą, nagle się pojawia, będąc w ciąży, w dramatycznym stanie psychicznym. Uważa się, że przez 2 dekady była żoną jednego z olbrzymów. Jej syn, mieszaniec człowieka i olbrzyma, został zabity przez jednego z braci Mango w wieku 5 lat. Jak się jednak okazuje, nie tylko tubylcy opowiadają o tych olbrzymach. Istnieją także raporty mówiące o tym, że japońskie siły wojskowe napotkały te olbrzymy podczas kampanii na Wyspach Salomona między 1942 a 1945 rokiem.
Japońscy żołnierze donosili o spotkaniach z istotami o wzroście od 3 do 4,5 metra, które atakowały ich oddziały. Wystrzały ze współczesnej broni miały niewielki wpływ na te stwory, a żołnierze wpadali w obłęd, słysząc krzyki swoich towarzyszy podczas nocnych ataków olbrzymów. Ich kanibalistyczna natura wzbudzała strach w sercach japońskiej piechoty. Chociaż wielu sceptyków odrzuca te opowieści jako mity i legendy ludowe, ogromna liczba relacji i świadectw z różnych źródeł daje powody do wierzenia, że w legendach o olbrzymach z Wysp Salomona może kryć się ziarno prawdy. Jednak konkretne informacje na temat tych tajemniczych stworzeń pozostają niejasne, a legendy otaczające je są owiane mgłą tajemnicy i niepewności. Pomysł istnienia olbrzymów pojawia się w wielu kulturach na przestrzeni wieków, począwszy od biblijnych opowieści o nefilimach, poprzez przedstawienia ich w starożytnej architekturze i malowidłach naskalnych. Legenda o olbrzymach z Wysp Salomona to tylko jeden z elementów tej większej układanki. Wiele starożytnych społeczeństw na całym świecie, takich jak Egipt, Iran, Irak, Chiny, Meksyk czy Kambodża, budowało piramidy. Co ciekawe, wszystkie te kultury znane są z tego, że opowiadały historie i tworzyły przedstawienia wizerunków olbrzymów. Możliwe jest, że te społeczeństwa miały ze sobą kontakt i że olbrzymy odegrały ważną rolę w budowie tych piramid. Na przykład można tu wspomnieć o piramidach w Meksyku, gdzie dawne kroniki opowiadają o olbrzymach zwanych Quinametzin. Te relacje sugerują, że olbrzymy miały udział w budowie tych majestatycznych struktur. Ponadto inne starożytne megalityczne konstrukcje, które mogą być uważane za dzieła olbrzymów, są budowlami, których stworzenie w zasadzie nie było możliwe w tamtych czasach przez człowieka. Wykonane z olbrzymich, bazaltowych kamieni w Nan Madol na wyspie Pompeje struktury są tak olbrzymie, że trudno uwierzyć, by mogły zostać zbudowane przez zwykłych ludzi. W 1907 roku Victor Berg, gubernator wyspy podczas niemieckiego panowania, odkrył w Pompejach grobowiec z kośćmi, które były znacznie większe niż jakiekolwiek inne, co wskazuje na obecność olbrzymów mierzących 3 metry wzrostu. Po tym odkryciu wielu ludzi zaczęło się zastanawiać nad tożsamością tych gigantów.
Po I wojnie światowej Japonia przejęła kontrolę nad Pompejami i rozpoczęła badania nad Nan Madol. Zgodnie z dostępnymi źródłami, japońscy naukowcy odkryli, że ruiny Nan Madol były tylko małą częścią większej układanki, a sama konstrukcja ciągnęła się głębiej pod wodą, tworząc całkowicie zatopione miasto. To właśnie tam Japończycy podobno odkryli ogromne platynowe trumny na dnie oceanu, zawierające szczątki olbrzymów o wzroście ponad 3 metrów. Jednak wiele informacji na ten temat zostało utraconych podczas II wojny światowej, przez co szczegóły panowania nad Pompejami przez olbrzymów są fragmentaryczne. Mimo tego, te wszystkie opowieści i legendy z różnych kultur i epok świadczą o fascynującym i tajemniczym dziedzictwie olbrzymów w historii ludzkości. Czy istniały one naprawdę? Możliwe, że kiedyś poznamy nowe fakty na ten temat. Nie zapomnij o subskrypcji kanału, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych odcinkach. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia już niebawem. Cześć!